Jestem na zewnątrz katedry w Maladze. Katedra przez miejscowych ludzi jest nazywana Manquita z tego powodu, że nie została dokończona i ma tylko jedną wieżę, czego nie widać z tej strony, trzeba by pójść tutaj z przodu. A budowano ją bardzo długo, o czym świadczy to, że jest zbudowana aż w trzech stylach. Zaczęto w gotyku, później budowano w stylu renesansowym, a na koniec jeszcze w baroku. I mimo tego wszystkiego nie została dokończona. Miejscowi ludzie dyskutują na ten temat, czy należy ją dokończyć, czy nie. Ciekawe jest też to miejsce, na którym ona została zbudowana. Kiedy katoliccy monarchowie Izabela i Ferdynand zdobyli to miejsce, to tutaj stał meczet. I początkowo ten meczet był używany właśnie do tego, żeby odprawiać katolickie msze, ale później jednak okazało się, że meczet jest po prostu za mały i ten meczet zburzono i tutaj na tym miejscu właśnie powstała, stanęła ta katedra.